Stanisław Michalkiewicz opowiada między innymi o traktatach akcesyjnych, środowisku sędziowskim w Polsce czy o kulcie Lecha Kaczyńskiego.
Znowu mówię do Państwa z Kanady, tym razem z Mississaugi w prowincji Ontario. Jak Państwo widzicie, już inny kominek w tle tam występuje, ale na tle kominka, bo tutaj kominki są bardzo popularne, ale przecież nie o kominkach chciałbym mówić. Mamy tutaj już w Kanadzie lato, bo tu od wiosny nie było, od razu lato się rozpoczęło. Proszę Państwa, ale też nie o warunkach meteorologicznych, klimatycznych w Kanadzie chcę mówić, tylko o sytuacji w naszym nieszczęśliwym kraju. No, widać wyraźnie, że rozpoczęło się przywracanie pruskiej dyscypliny. Niemcy nie rezygnują, właśnie, a i piąta kolumna w Polsce też nie rezygnuje. Do Polski przyjechał owczarek niemiecki Frans Timmermans, żeby nas tam trochę potarmosić i odebrać trochę okruchów, kostek i poliwek, jak to mówił Adam Mickiewicz, a o te okruchy, kostki i poliwkę to się postarała żydowska gazeta dla Polaków, która przyznała mu tytuł Człowieka Roku. No, jak z takimi człowiekami będziemy mieli do czynienia, to nieźle na tym wyjdziemy, jak Zabłocki na mydle. Proszę Państwa, Frans Timmermans oczywiście prezentował się jako nasz przyjaciel i w takim charakterze przywitała go czereda. Nie wiem nawet, kto tam uczestniczył w tej czeredzie, ale rozpoznałem jednego czerednika w postaci pana profesora Andrzeja Rzeplińskiego. No, nie wiem, na co on liczy, że jak Frans Timmermans będzie tarmosił Polskę, to on na tym wypłynie, politycznie jego prestiż wzrośnie. No tak liczył chyba ten z Rzewuski w czasach Targowicy, Targowiczanin Rzewuski. To zresztą była postać dziwnie osobliwa, ale mniejsza z tym, żeby się tylko pan prezes Rzepliński, pan profesor Rzepliński, bo już nie prezes, nie przeliczył, bo jak już przestanie być potrzebny naszej złotej pani i Fransowi Timmermansowi, to kopną go w tyłek, bo takich profesorów jak on, to tam trzech na kilo wchodzi i już żadnej staroświeckiej rewerencji mogą wobec niego nie stosować. Podcina cymbał gałąź, na której siedzi, no ale to nie on pierwszy, nie on ostatni, bo to nie Jarosław Kaczyński tutaj zostanie przystawiony do pionu, tylko Polska zostanie postawiona do pionu. No a tymczasem widać wyraźnie, że Mamy do czynienia z sytuacją jak za dawnych czasów, kiedy to ubecja się srożyła. Pamiętam, kiedy byłem przesłuchiwany przez bezpieczniaków, to jeden był dobry, drugi był zły. No i z taką sytuacją tę samą metodę chyba nasza złota pani wobec nas zastosowała, bo z jednej strony owczarek niemiecki Frans Timmermans, który tam tarmosi Polskę jak tylko może, chwytem buldoga, a z drugiej strony angeliczne tony dobywa z siebie pan prezydent Walter Steinmeier, który przyjechał do Polski, żeby ocieplić stosunki z Niemcami. No widać, że słowicze dźwięki w mężczyzny głosie, a w sercu lisie zamiary, jak to mówił Mickiewicz. Proszę Państwa, no widać wyraźnie, że do pionu jesteśmy tutaj stawiani, że relokacja uchodźców, no to mamy się słuchać. Tam nie sądzę, żeby się Niemcy specjalnie tymi uchodźcami przejmowali, ich losem. Tyle tylko, że chcą nas wytresować, żebyśmy tutaj się słuchali, nawet jeżeli pewne posunięcia uważamy za głupie, no to mamy je wykonywać, małczać, jak nieraz cóż dać, jak to mówią Rosjanie, milczeć, nie dyskutować. Proszę Państwa, w tej sytuacji dobrze by było, gdyby polskie władze przejrzały dokładnie traktat akcesyjny i traktat lizboński i sprawdziły, do czego właściwie Polska się w tych traktatach zobowiązała. Bo jeżeli się zobowiązała do bezwzględnego posłuszeństwa wobec naszej złotej pani, no to wtedy nie mamy tu wyjścia. Musimy się bezwzględnie słuchać. Ale jeśli do takiego bezwzględnego posłuszeństwa Polska się nie zobowiązała, no to trzeba to wyraźnie powiedzieć i panu prezydentowi Steinmeierowi, i zwłaszcza Fransowi Timmermansowi, i, że tak powiem, wziąć na reedukację piątą kolumnę w Polsce, tych wszystkich <laughs> panów Rzeplińskich, no i im troszeczkę promemoria tam na skórze wygarbować. Proszę Państwa, a tu widać, że to pod sztandarem praworządności najbliższa kombinacja operacyjna będzie prowadzona. No, bo odbył się znowu kongres sędziów i tam wyszli z sali, jak wiceminister przemawiał, a kiedy list prezydenta Dudy był odczytany, to nawet zaczęli buczeć. No widać wyraźnie, gdyby tu do Polski przyjechał Breżniew, to żaden sędzia by się nie odważył zabuczeć, tylko by tam solił piękne wyroki tym, którzy odważyliby się buczeć, tak jak zresztą solili. No a teraz widać wyraźnie, że przynajmniej część tego środowiska już została skaptowana. Trochę tak ubolewam, że obok pani Małgorzaty Gersdorf, no, która tam i tak dalej, To pan poczciwości człowiek, pan Strzembosz tam się produkuje politycznie, na starość się politycznie zaktywizował. No, hinduski obyczaj palenia wdów nie był taki głupi chyba jednak, a starość nie radość i paraliż postępowy <laughs> najzacniejsze trafia głowy. Trochę to smutne widowisko z siebie robi pan profesor Strzembosz, no ale to już tak bywa. Starość się bywa straszna, proszę Państwa, ale to jeszcze nic w porównaniu z męczeństwem, jakie tutaj się nam gotuje. Wszyscy miłośnicy piosenki mogą zostać pozbawieni atrakcji w postaci festiwalu w Opolu, bo pierwszym takim sygnałem było to, że pani Katarzyna Szczot nie zostanie tam dopuszczona do zaśpiewania. No a teraz słyszę, że zrezygnowała z udziału w festiwalu opolskim pani Maryla Rodowicz, że zrezygnował pan Andrzej Piasek-Piaseczny. No jak tak dalej pójdzie, to tylko Jacek Kurski będzie tam musiał zaśpiewać i zatańczyć. No i a wtedy, a kto będzie chciał to oglądać? Nie wiem, czy ktokolwiek będzie chciał to oglądać. I pan Jurek Owsiak już wystąpił z ofertą pod adresem pani Maryli Rodowicz, a sądzę, że i inni, że na festiwal w Woodstock tam dostanie zaproszenie. No, prezydent Opola jest straszliwie zmartwiony, ale właściwie dlaczego festiwal w Woodstock nie miałby się odbyć w opolskim amfiteatrze? Wszystko przecież można załatwić, tyle tylko, że państwowa rządowa telewizja nie miałaby prawa transmitowania tego festiwalu, ale za to TVN, Polsat i Superstacja by to transmitowały. Wszystkie te poprawne politycznie stacje telewizyjne, więc jakby ktoś już nie mógł wytrzymać, no to by tam mógł to sobie obejrzeć. Ciekaw jestem, jaki repertuar tam by został przygotowany przez wszystkich pracowników przemysłu rozrywkowego, jakieś takie zbiorowe litanie do konstytucji i tak dalej, bo przecież musieliby jakoś ten ideowy nurt swojego protestu zaakcentować. Proszę Państwa, widzimy, że wszystkie środowiska są zmobilizowane, no i tylko nie wiemy, jak zwykle, jak się zachowa i jaka rola została wyznaczona naszej niezwyciężonej armii. Coś musi być na rzeczy, bo trwa zatapianie pana ministra Macierewicza, a prezes Jarosław Kaczyński, odsłaniając kolejny pomnik ofiar katastrofy smoleńskiej, powiedział zagadkowe słowa, że niezależnie od tego, co się w Smoleńsku stało, to te ofiary powinniśmy honorować pomnikami. Proszę Państwa, niezależnie od tego, co się w Smoleńsku stało, no widać wyraźnie, że już do pana prezesa Kaczyńskiego też dochodzi to, że może nie było żadnego zamachu, zwłaszcza że podkomisja kierowana przez pana ministra złowrogiego Antoniego Macierewicza, no jakoś nie udowodniła ponad wszelką wątpliwość tego zamachu. Widocznie pan prezes Kaczyński wyznaczył termin zawity tej komisji. Ona w tym terminie niczego nie udowodniła. No, nie udowodniła, bo powiedzmy sobie szczerze, niczego udowodnić nie mogła. W związku z tym teraz mamy powolną rejteradę z tamtego nieubłaganego stanowiska, że w Smoleńsku był zamach, bo skoro już pan prezes Kaczyński mówi, że niezależnie od tego, co tam się stało, powinniśmy czcić ofiary katastrofy, no to nawet gdyby zamachu nie było, to nieważne, czy był zamach, czy nie. Okazuje się, że nieważne, czy był zamach, czy nie, ważne jest tylko, żeby kult prezydenta Lecha Kaczyńskiego został utrzymany niezależnie od tego, co tam w tym Smoleńsku się stało.
Panie redaktorze, porządek lizboński upadł i to każdy się z tym zgadza, nikt nie będzie protestował. O tym nadzwyczajnym partnerstwie rosyjsko-niemieckim chyba żaden Polak nie ma wątpliwości, jaki jest jego sens i jakie mogą być jego następstwa. Moje pytanie dotyczy takiego zdarzenia troszkę wstecz, kilka lat. Po zwycięstwie strajków solidarnościowych było takie kolekcjonerskie rozbieranie, jak pan pamięta, muru berlińskiego. To różni kolekcjonerzy przyjechali, młoteczkami to rozbijali, a później była o wiele ważniejsza konferencja międzynarodowa, na której doszło do utworzenia jednego państwa niemieckiego. I w tym jednym państwie niemieckim połączonym nie obowiązywała Konstytucja Republiki Federalnej, ani Republiki Demokratycznej, tylko Republiki Federalnej, w której konstytucja mówi, że Niemcy pozostają w granicach 1937 roku. A więc obecne Niemcy pozostają w granicach 1937 roku. Ja bym prosił o skomentowanie tego W związku z pana wypowiedzią, cytatem Żyrinowskiego, bo on jest prawdziwy, Putina, bo on jeszcze prawdziwszy jest. A zwłaszcza drugie pytanie uszczegółowiające, a dotyczy jego samego.
Ale to może ja odpowiem, bo potem zapomnę.
Dlaczego Stany Zjednoczone tak wystawiły swojego sojusznika? Bo przecież w Europie nastąpiły takie duże zmiany dzięki Polsce. A Polska w tej konferencji berlińskiej nie brała nawet udziału, nawet przy kawie nie siedziała.
Proszę pana, niezupełnie tak było. Niezupełnie tak było. Kiedy były przygotowania do zjednoczenia Niemiec, warto przypomnieć, jakie tu są zaszłości. Nawiasem mówiąc, konstytucja niemiecka takiego sformułowania nie zawiera, jak pan powiedział. Artykuł 116 niemieckiej konstytucji mówi, kto jest Niemcem. On nie mówi, że Niemcy istnieją w tych granicach, takiego sformułowania nie ma. Ten artykuł mówi 116, on jest rzeczywiście, kto jest Niemcem. Niemcem jest mianowicie również i dzisiaj osoba urodzona na zachód, na terenach, które 31 grudnia 1937 roku stanowiły terytorium niemieckie. Także w tym sensie ta granica jeszcze istnieje i w niemieckiej konstytucji rzeczywiście tak jest. Otóż warto wrócić do 1945 roku, do postanowień Konferencji Czterech Mocarstw w Poczdamie. Konferencja Czterech Mocarstw w Poczdamie przekazywała Polsce ziemie zachodnie i północne w tymczasową administrację z zastrzeżeniem, że o ostatecznym przeznaczeniu, tych obszarów zdecyduje traktat pokojowy z Niemcami, ponieważ Niemcy w 1945 roku nie istniały, nie było państwa niemieckiego, zostało zlikwidowane, były tylko strefy okupacyjne, więc nikt w ogóle o żadnym traktacie pokojowym nie było z kim podpisać traktatu pokojowego. Potem były, w 1949 roku zostały utworzone dwa państwa niemieckie, więc nie było Niemiec znowu, tylko były dwa państwa niemieckie. I w 90 roku kanclerz Kohl zaproponował taką oto procedurę, że wobec tego niech Niemcy się zjednoczą, wtedy powstaną Niemcy, i z którymi będzie można podpisać traktat pokojowy. Co stronę polską szalenie zaniepokoiło, bo co będzie, jak Niemcy się zjednoczą, a potem nie podpiszą traktatu pokojowego z nami, bo z punktu widzenia Niemiec utrzymywanie stanu tymczasowości ziem zachodnich i północnych jest jak najbardziej racjonalne, natomiast z naszego punktu widzenia nie. I Polska podjęła interwencję skuteczną w Wielkiej Brytanii i w Stanach Zjednoczonych. Tu akurat ta interwencja okazała się skuteczna. Stany Zjednoczone i Wielka Brytania nacisnęły na kanclerza Kohla, że Konferencja, traktat 2+4 to jest traktat pokojowy z Polską. Jeżeli nie, to nie będzie żadnego zjednoczenia. I Kohl, który chciał przejść do historii jako ten kanclerz, który doprowadził do zjednoczenia Niemiec, ugiął się pod tą presją. I Polska wprawdzie nie była formalnym uczestnikiem konferencji 2+4, ale kiedy sprawy jakieś dotyczyły jakiegoś polskiego interesu, to była dopraszana. To była dopraszana. Nie podpisała tego traktatu, bo nie była uczestnikiem konferencji, nie była stroną tego traktatu, ale ten traktat 2+4 jest traktowany, no wie pan, <laughs> porozumienie w Bukareszcie też było, okazało się złamane, więc w prawie międzynarodowym obowiązuje cały czas klauzula rebus sic stantibus. Ale na razie jest tak. Więc Niemcy oczywiście się na to zgodziły. Natomiast w traktacie podpisanym z Polską, już dwustronnym, w 1991 roku, traktacie o dobrym sąsiedztwie i przyjaznej współpracy, ten traktat został opatrzony takimi adnotacjami uczynionymi przez ministra Genschera i ministra Skubiszewskiego, że ten traktat nie reguluje roszczeń majątkowych osób prywatnych. Minister Skubiszewski, sprawozdając ten traktat w Sejmie, no okłamał, co tu dużo gadać, okłamał Sejm, twierdząc, że ta adnotacja oznacza, iż sprawa ta została definitywnie załatwiona. Stanowisko niemieckie jest odwrotne. Skoro traktat czegoś nie reguluje i to jest expressis verbis tam napisane, to znaczy ta sprawa nie jest uregulowana. Dlatego właśnie Erika Steinbach robiła to, co robiła, za aprobatą pani kanclerz Merkel, bo takie jest stanowisko niemieckie. Niemcy grają na dwóch fortepianach w tej chwili z nami, znaczy na trzech właściwie, bo na żydowskim też. Ale jeden fortepian to są stosunki własnościowe na ziemiach zachodnich i północnych, drugi fortepian to jest polityka regionalizacji, a trzeci żydowski.